Pochodzący z początku XII wieku Alkazar w Segowii jest jednym z najsłynniejszych średniowiecznych zamków na świecie i jednym z najczęściej odwiedzanych zabytków w Hiszpanii. Przez jego komnaty przewinęło się 22 królów, a także niektóre z najwybitniejszych postaci w historii. Jego imponujący profil wznosi się majestatycznie nad doliną Eresmy i jest symbolem Starego Miasta w Segowii, wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w 1985 roku. Pałac i twierdza królów Kastylii, jej układ odzwierciedla splendor dworu w średniowieczu, a jego mury były świadkami bitew, intryg pałacowych, królewskich ślubów i niesamowitych wydarzeń. W swoim tysiącletnim istnieniu Alkazar był rzymskim fortem, średniowieczną twierdzą, pałacem królewskim, kustoszem skarbca królewskiego, więzieniem państwowym 5, królewskim kolegium artylerii i ogólnym archiwum wojskowym. Była to pierwsza rezydencja królów kastylijskich co najmniej od 1135 roku, dwa wieki przed pałacem Tordesillas lub Alkazarem w Sewilli. Rodzina królewska Kastylii posiadała pokoje w Alkazarze znane jako Palacio Mayor. W starej wieży, wieży hołdu, przechowywano skarb korony Kastylii, z którego pochodziły fundusze na sfinansowanie m.in. pierwszej podróży Krzysztofa Kolumba i odkrycia Ameryki. W 1437 roku do Alkazaru dotarły księgi administracji królewskiej, tworząc jedno z pierwszych archiwów królewskich osiem Kastylii, które później stało się zalążkiem dzisiejszego Archiwum Generalnego Simancas. W Alkazarze mieściła się również siedziba królewskiej zbrojowni, która dziś jest eksponowana w Królewskiej Zbrojowni w Madrycie. Fortyfikacja posiada rzymskie fundamenty, prawdopodobnie pozostałości starożytnego fortu, a u podstawy jej muru znajdują się ponownie wykorzystane styl pogrzebowe. Chociaż prawdziwa historia Alkazaru zaczyna się od rekonkwisty, której ewolucja zbiega się z ewolucją zamku, chociaż z ważnymi późniejszymi przebudowami, takimi jak dach łupkowy, który Filip II kazał wykonać i który czyni Alkazar w Segowii najbardziej europejskim zamkiem na wyspie, będąc jednym z najważniejszych przykładów godna uwagi twierdza wojskowa i unikalny przypadek w historii architektury hiszpańskiej i europejskiej, zamek i pałac królewski, którego nazwa wskazuje, Alcázar, z którym znana jest już w 1135 roku, za panowania cesarza Alfonsa VII. Wykorzystał go Orson Welles w Dzwonkach o północy, a jego smukły i elegancki zarys stał się inspiracją dla zamku Walta Disneya w filmie Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków z 1937 roku, uznawanym za pierwszy film animowany w historii kina. Fernando Chueca Goitia określił go jako dziób Kastylii i miejsce jej monarchii, a pułkownik artylerii Eduardo de Oliver Copons napisał w 1916 roku, że Alkazar jest doskonałym modelem fantastycznych zamków opisanych w ich romansach podróżniczych przez pomysłowych trubadurów, którzy wędrowali przez wszystkie regiony w poszukiwaniu zacnej damy. Za jego doskonałość, aby zająć jego myśli i sprawić, by jego serce zakochało się, aby śpiewać jego trouvères i grać na jego cytrze u stóp otoczonej murem klauzury, w której był zamknięty.
Historia. Najstarszymi pozostałościami znalezionymi w tym miejscu są granitowe ciosy podobne do tych z rzymskiego akweduktu, co sugeruje, że w czasach rzymskiej dominacji nad miastem musiał już istnieć fort lub fortyfikacja. Na pozostałościach twierdzy wzniesiono twierdzę jako twierdzę. Alkazar w pierwszych wiekach średniowiecza, 1025-1369. Pierwsze dokumenty potwierdzające istnienie budowli pochodzą z 1125 roku, krótko po odbiciu miasta przez Alfonsa VI z Leonu, choć dopiero w 1155 roku została ona wspomniana jako twierdza, w liście przechowywanym w archiwum katedry. Była to rezydencja króla Alfonsa VIII. W 1258 roku, za panowania Alfonsa X, pałac zawalił się, gdy król znajdował się w środku. To najstarsze jądro odpowiada pomieszczeniu z bronią. Był wielokrotnie restaurowany i rozbudowywany, być może od Alfonsa X do Filipa II. Ten ostatni odpowiada za jego obecny wygląd, jego sylwetka czyni go wyjątkowym wśród hiszpańskich zamków. Pałac Królewski Trastamara, 1369-1516. Tron lub sala tronowa odpowiada rozbudowie dokonanej przez Henryka IV z Trastamara w XV wieku. Tron lub sala tronowa odpowiada rozbudowie dokonanej przez Henryka IV z Trastamara w XV wieku. W średniowieczu, ze względu na swoje bezpieczeństwo i bliskość terenów łowieckich, Alkazar stał się jedną z ulubionych rezydencji królów Kastylii. Król Alfons X Mądry zwołał kortezji w 1256 roku, pierwsze z nich odbyły się w Alkazarze, a dwór pozostał tam aż do panowania królów katolickich. Przebudowa, rozbudowa i dekoracja Alkazaru, który rozpoczął się od Katarzyny Lancaster w 1412 roku i osiągnął swój szczyt za panowania Henryka IV. Alkazar przestał pełnić funkcję ściśle wojskową, a stał się dużym budynkiem instytucjonalnym, w którym przechowywano królewski skarbiec, archiwum królestwa i królewską zbrojownię. Ta zmiana będzie miała wpływ na wystrój różnych pomieszczeń. Jeśli chodzi o archiwum, to właśnie Jan II i Henryk IV rozpoczęli systematycznie pracę nad zabezpieczeniem dokumentacji historycznej. Odnotowano, że w 1437 roku Jan II nakazał przeniesienie do Alkazaru różnych zapisów do mojego archiwum miasta Segowii, co sugeruje istnienie jednego z pierwszych archiwów królewskich w Kastylii. Alkazar i pierwsi monarchowie z dynastii Austrii, 1516-1621. Torre de Juan II widziana z Plaza de la Reina Victoria Eugenia, który daje dostęp do budynku. Wieża Jana II widziana z Plaza de la Reina Victoria Eugenia, która daje dostęp do budynku. Dom Austrii, 1516-1621, prawie nie korzystał z budynku. Odgrywał jednak jeszcze ważną rolę w dwóch okresach, wojnie wspólnot, 1520-21 i małżeństwie Filipa II z Anną Austriaczką, 1570. Alkazar w XVII, XVIII i XIX wieku, 1621-1862.
Więzienie stanowe. Od średniowiecza Alkazar okazjonalnie służył jako więzienie dla znamienitych postaci, ale od pierwszych dziesięcioleci XVII wieku twierdza na stałe przejęła funkcję więzienia państwowego, podobnie jak Bastylia we Francji czy Tower of London w Anglii. W jego ciasnych i zimnych więzieniach zhańbieni szlachcice, tacy jak Don Alvaro de Luna XIV i inni wyimaginowani, tacy jak Don Torcuato z El Delincuente Honrado de Jovellanos, spędzali dni, którą pełnił aż do XX wieku, kiedy to rząd republikański uwięził tam generała Berenguera w 1931 roku z powodu jego interwencji. Będąc prezesem Rady Ministrów, w ostatnich miesiącach monarchii, przeciwko nieudanej decyzji Jacques. Za panowania Filipa IV i Karola II, ostatnich monarchów dynastii austriackiej, przez jej komórki przewinęło się wiele ważnych politycznie osobistości. Najważniejszym z nich był niewątpliwie Francisco de Guzmán Zúñiga, markiz Ayamonte, aresztowany w 1644 roku za udział w spisku księcia Medina Sidonie, który został stracony w Segowii 4 lata później. Innym znaczącym więźniem był francuski szlachcic Henryk Lotaryński, książę Guise, który został uwięziony w 1648 roku po udziale w powstaniu na Sycylii i odzyskał wolność 5 lat później. Wśród najbardziej malowniczych więźniów, którzy przeszli przez Alkazar, jest Włoch Vincenzo Lupati, uwięziony w 1636 roku za oszukanie korony, oferując zamianę dowolnego metalu w złoto, i który ostatecznie został stracony. Wspomnieć można również o Marii Mancini, siostrzenicy kardynała Mazarino i żonie włoskiego szlachcica Lorenzo Couleni, która w 1680 roku spędziła w twierdzy kilka miesięcy po tym, jak porzuciła męża i odmówiła powrotu do niego. Innym ważnym więźniem był baron de Mantini, brat hrabiego Horn, aresztowany i uwięziony w Alkazarze we wrześniu 1567 roku za udział w spisku w Madrycie. Chociaż było kilka prób uwolnienia go, ostatecznie został przeniesiony do zamku Simancas i stracony w październiku 1568 roku. Inni słynni więźniowie Alkazaru to hrabiowie Trivino i Miranda, a także książę Don Carlos. Królewska Wyższa Szkoła Artylerii, 1764-1862. W 1762 roku Karol III założył w Segowii Królewskie Kolegium Artylerii, którego pierwszym dyrektorem został hrabia Felix Gazzoule. Kolegiata została zainstalowana 16 maja 1764 roku i pozostała w Alkazarze z niewielkimi nawiasami. To centrum edukacyjne szybko stało się punktem odniesienia, najlepszym i najdoskonalszym przedstawicielem ilustrowanej edukacji wojskowej. W lutym 1792 roku, jako kolejny gabinet Centrum Nauczania Artylerii, otwarto duże laboratorium chemiczne w budynku bardzo blisko Alkazaru, Domu Chemii. Na czele laboratorium stanął najlepiej opłacany naukowiec hiszpańskiego oświecenia, chemik Louis Proust, który zażyczył sobie takiej infrastruktury, sprzętu i środków, że sam w swoim wykładzie na otwarciu laboratorium określił je jako najlepsze w Europie tego rodzaju.
Celem uruchomienia tego laboratorium było uzupełnienie programu nauczania kadetów o gabinet, w którym mogliby oni studiować historię naturalną i chemię, zwłaszcza metalurgię. W tym laboratorium francuski chemik przeprowadził swoje badania, kończąc formułowanie prawa określonych proporcji. W epoce nowożytnej, 1862, obecnie. Pożar w 1862 roku. Widok twierdzy po pożarze z 1862 roku na ilustracji Isidro Gile. W 1862 roku pożar zniszczył okazałe sufity szlacheckich komnat, które mogły być później wiernie odbudowane, dzięki istnieniu rycin wykonanych przez José María Avriala y Floresa w 1839 roku. W 1898 roku na pierwszym piętrze budynku, który do dziś znajduje się w Alkazarze, urządzono ogólne archiwum wojskowe. W 1931 roku został uznany za zabytek historyczno-artystyczny. Alkazar był również używany jako więzienie w okresie II Republiki, kiedy to rząd republikański więził tam generała Berenguera w 1931 roku za jego interwencję w ostatnich miesiącach monarchii Alfonsa XIII. Utworzenie Rady Powierniczej Alkazaru. Dekretem z dnia 18 stycznia 1951 roku została utworzona Rada Powiernicza Alkazaru w Segowii, której zadaniem było regulowanie użytkowania budynku i jego przybudówek na rzecz dziedzictwa kulturowego. Zapewnienie konserwacji, rozrywki i ochrony artystycznej zabytku oraz zachęcanie publiczności do korzystania z Muzeum Alkazaru w Segowii, które jest archiwum wspomnień, aby zachować pamięć o jego potrójnym aspekcie, Alcázar Regio, ogrodzeniu wojskowym i Królewskiej Wyższej Szkole Artylerii. Sufit kasetonowy w stylu Mudéjar. Ostatni oficjalny akt Juana Carlosa i jako monarchy. Uroczystości upamiętniającej 250 Królewską Wyższą Szkołę Artylerii, która odbyła się w Alkazarze w Segowii 16 maja 2014 roku, przewodniczył król Juan Carlos i, będąc ostatnim oficjalnym aktem, w którym uczestniczył, przed ogłoszeniem abdykacji. Dzisiaj. Obecnie Alkazar w Segowii jest uważany za jeden z najbardziej spektakularnych zamków na świecie. Jego wyjątkowa architektura, strategiczne położenie i bogata historia sprawiają, że jest naprawdę niezapomniany. Zarządzanie nim jest wyjątkowym przykładem w zakresie rozpowszechniania i konserwacji dziedzictwa historycznego i artystycznego, z tą zaletą, że wizyty generują wystarczające dochody, aby zagwarantować utrzymanie, ochronę i ochronę imponującego dziedzictwa historycznego. Opis. Nocny widok na zamek. Nocny widok na zamek. Rozmieszczenie zamku podzielone jest na dwa obszary, zewnętrzny, z herreriańskim dziedzińcem, fosą, mostem zwodzonym i donżonem, oraz pomieszczenia wewnętrzne, w których znajduje się kaplica i kilka szlacheckich pomieszczeń, sala tronowa, sala kuchenna, sala ananasowa, sala królewska i inne, które można zwiedzać dzisiaj. Jego plan piętra jest bardzo nieregularny i dostosowuje się do wzgórza, na którym stoi.
Wyróżnia się bardzo piękny donżon, kwadratowy z pięcioma wieżyczkami, pomieszczeniem pokrytym ostrołukowymi armatami i oknami ze szprosami. Został zbudowany, gdy królem był król Jan II i początkowo służył jako pomieszczenie na broń. Wewnątrz sale i pokoje zostały ozdobione wielkim luksusem i pięknem przez malarzy i artystów Mudéjar. Sgrafitą jego fasady. Najstarsze historyczne zapisy techniki sgrafitą w Segowii związane są z Alkazarem, pochodzące z XIV wieku. Technika ta, zastosowana na fasadzie Alkazaru, charakteryzuje się włączeniem czarnych elementów na przecięciach geometrycznych wzorów, co wykracza poza jej czysto estetyczną funkcję. Włączenie pierwiastka znanego jako śluz indyczy lub szumowiny kowalskie jest godnym uwagi aspektem tej techniki, wzbudzającym zainteresowanie i często zadawane pytania wśród odwiedzających zamek. Ten element, mała kropka widoczna na elewacji, odgrywa fundamentalną rolę w zachowaniu dekoracji. Żużel kowalski, składający się z mieszanki żelaza i węgla drzewnego o porowatej teksturze, jest celowo wkomponowany w elewację, aby wzmocnić sgrafitą. Jego zdolność do wchłaniania wilgoci, tworzenia kropelek, które ostatecznie spadają, wyjaśnia jego popularną nazwę i ma kluczowe znaczenie w zapobieganiu rozpuszczaniu się kamienia przez wilgoć, zapobiegając w ten sposób degradacji dekoracji. Co ciekawe, wyrażenie „to nie lada wyczyn” wydaje się mieć swoje źródło w tym kontekście architektonicznym, podkreślając znaczenie elementów, które, choć wydają się nieistotne, mają fundamentalne znaczenie dla integralności i estetyki fasad sgraffitowych. Wieża Jana II. Wieża Jana II została zbudowana w latach 1440-1465 i jest uważana za wspaniały przykład hiszpańskiej architektury gotycko-cywilnej. Wieża ta była używana jako więzienie państwowe, podobnie jak Bastylia czy Tower of London i była symbolem absolutnej władzy hiszpańskiej monarchii, z unikalną listą znamienitych więźniów, którzy byli więzieni w najbardziej chronionym i bezpiecznym zamknięciu twierdzy. Stoi na wcześniejszej wieży z XIII wieku, z której zachowało się okno w stylu Mudéjar z wpływami Almohadów. Jego imponująca wysokość 80 metrów podzielona jest na trzy piętra dzięki trzem rzędom oszustw. Zdobią go zewnętrznie koliste motywy sgraffitowe i zwieńczone blankami, niektóre z nich ozdobione są herbami Kastylii. Na szczyt można dostać się po pokonaniu 152 stopni po spiralnych schodach. Spektakularne widoki 360 stopni na miasto i jego naturalne otoczenie, które można podziwiać z góry, sprawiają, że wysiłek jest wart zachodu. Piękny widok na stare miasto Segowia, sanktuarium Fuencisla, zbudowane obok skał w dolnej części miasta, cmentarz żydowski, zachowany obok starej dzielnicy żydowskiej, kościół La Vera Cruz, stary kościół templariuszy o niezwykłym planie dwunastokąta, klasztor El Parel oraz dzielnice San Marcos i Zamarra Mała. Mauretańska galeria lub taras. Witraż z królem Henrykiem IV z Trastamary.
Służąc jako cokół do fasady Alkazaru, otoczony murem taras rozciąga się wzdłuż całego frontu. Jest to galeria lub taras Maurów, nazwany tak, ponieważ straż mauretańska Henryka IV stała na jego straży. Do czasu pożaru w 1862 roku przykryty był szerokim łupkowym dachem, jak to wynika z rycin z okresu romantyzmu, który, jeśli dodawał całości wdzięku, to odbierał smukłości wielkiej wieży. Fosa i wjazd do zamku. Aby dostać się do zamku, należy przekroczyć fosę obronną o głębokości 26 metrów. Fosa ta, która zawsze była sucha, dawniej przecinał most zwodzony, ale obecnie przecina ją kamienny most zbudowany za panowania Filipa II oraz żelazna kładka dla pieszych. Fosa jest pochodzenia naturalnego i była wydobywana na przestrzeni wieków przy użyciu kamieni wydobytych pod budowę zamku. U podnóża fosy, na głębokości 23 metrów, można jeszcze zobaczyć kilka na wpół ciosanych ciosów, które nigdy nie były używane. Wąwóz fosy, który musiał mieć swój początek w naturalnym wydrążeniu w skale, został powiększony przez Henryka IV, a następnie ponownie w trakcie prac budowlanych zamku promowanych przez Filipa II. W czasach Henryka IV służył do trzymania niedźwiedzi i służył do wydobywania kamienia do budowy fortyfikacji zamku. Na lewo od fosy, na południowym krańcu wąwozu, można zobaczyć jej fragment o morfologii, jaką musiała mieć w czasach Henryka IV i która nie została powiększona w czasie reformy Filipa II. Huerta del Rey. Huerta del Rey, znany również jako Park Północny Alkazaru w Segowii, to historyczna i naturalna przestrzeń położona między skałami, na których znajduje się Alkazar i rzeka Eresme. Nosi nazwę Huerta del Rey na pamiątkę swojej przeszłości jako miejsce uprawy, które zaopatrywało dwór królewski zainstalowany w Alkazarze Segowii. Uważa się, że jest to pierwszy hiszpański ogród romantyczny. 17 Dziś, mimo że jest zamknięty dla publiczności, jest zieloną przestrzenią, która zachowuje ślady swojej historii i nadal stanowi fundamentalną i chronioną część krajobrazu miasta. Wnętrze pomieszczeń. Stara sala pałacowa. Sala szprosów lub Stary Pałac. Była to główna sala Starego Alkazaru, duża prostokątna przestrzeń, która stanowiła główną salę tzw. Palazzo Mayer starej rezydencji dynastii burgundzkiej, sceny uroczystych uroczystości dworskich. Jest to jeden z najstarszych pomników w Alkazarze, datowany na XII wiek za panowania króla Alfonsa VIII. Pomieszczenie to jest zatem jednym z tych, które odpowiadają pierwotnemu Alkazarowi. Wejście do niego znajduje się od strony placu apelowego, a swoją nazwę zawdzięcza czterem podwójnym oknom lub słupom, które przed reformami przeprowadzonymi przez Henryka IV znajdowały się na zewnątrz Eresmy w czasach króla Alfonsa VIII.
W architekturze okno ze szprosami jest znane jako okno, które składa się z dwóch identycznych łuków połączonych kolumną lub filarem zwanym słupkiem. Okna te wychodziły następnie na taras, który później został zakryty i stał się salą kuchenną. Okna, które można tu znaleźć, nazywane są również uroczystościami, ponieważ zaręczeni ludzie siadali w nich, aby rozmawiać. W oknach na cokołach znajdują się ciekawe malowidła w stylu mudejar, które przedstawiają duże ptaki, podobne do strusi, oraz niektóre pozostałości malowideł w kolorze mudejarskim w kolorze czerwonym na białym tle, znane jako lacerias. Malowidła te świadczą o oryginalnej organizacji sali i upodobaniu kastylijskich monarchów do islamskiej ornamentyki. Obecnie znajduje się w nim również imponująca kompozycja koni i rycerzy, zaprzęgniętych i uzbrojonych na turnieje we wspaniałe stalowe zbroje, a także inne różnorodne zbroje różnych typów i rozmieszczone w całym pomieszczeniu, wszystkie podarowane przez Fundację Lazaro Galdiano. Koronka. Cokoły w stylu mudejar znajdujące się między oknami, znane jako lacerias, są jednym z najwybitniejszych przejawów tradycji islamskiej w malarstwie w Segowii. Są one częścią pierwotnej dekoracji starego pałacu i pozostałościami malowideł znalezionych podczas renowacji przeprowadzonej w Casa de Argila, XIII-wiecznym domu w pobliskiej dzielnicy Canonzias. Malowidła te charakteryzują się techniką fresku i zastosowaniem czerwonawego odcienia jako bazy, uzyskanego z tlenku żelaza znanego jako almegre. Wyroby koronkowe powstały między XII a XIV wiekiem i znane były w późnośredniowiecznej dokumentacji jako malarstwo Maurów lub malowidło rzucania wstęg. Ich pochodzenie sięga czasów kalifatu Kordoby i w XVI i XVII wieku były nadal używane w mniej widoczny sposób. Sala kominkowa. Odpowiada to układowi twierdzy w czasach Filipa II. Mebel pochodzi z XVI wieku. Na ścianach można zobaczyć portret Filipa II i kolejny Filipa III, XVI-wieczny flamandzki gobelin z motywem zaręczyn Matki Bożej oraz ciekawe przedstawienie, na którym można zobaczyć wygląd twierdzy przed reformą dachów i gdzie można również zobaczyć stara katedra Santa Maria, która znajdowała się na obecnym Plaza del Alcázar. Sala tronowa. Sala tronowa lub tronowa. Fasada, która łączy się z salą kominkową, zachowuje w nienaruszonym stanie oryginalną dekorację w stylu mudejar. Pomieszczenie nakrywa ośmioboczna zbroja, podobna do tej zniszczonej przez pożar, która została wykuta w 1456 roku. Poniżej znajduje się szeroki fryz gipsowy, który mimo spustoszenia spowodowanego przez ogień zachowuje swoją pierwotną dekorację. Trony pod baldachimem z herbem królów katolickich i ich mottem, Tanto Mante, są dziełem początku wieku. Na ścianach znajdują się portrety samych królów, które są częścią ikonografii królów zamówionej przez królową Izabelę II. Portret królowej Izabeli jest podpisany przez Madrazo, a portret Don Fernande przez Montanesa. Witraż przedstawia Henryka IV Kastylijskiego i jest dziełem segowijskiego artysty Carlosa Munoza de Pablosa, autora również witraży, które można zobaczyć w innych pomieszczeniach. Sala kambuzowa lub pokój ambasadorów.
Sala kuchenna z muralem przedstawiającym proklamację Izabeli Katolickiej w tle. Swoją nazwę zawdzięcza staremu kasetonowemu stropowi, który miał kształt odwróconego kadłuba statku. Sala została zbudowana przez królową Katarzynę Lancaster w 1412 roku, podczas małoletności jej syna Jana II Kastylijskiego. Fryz wykonany jest z tynku w stylu mudejar z podwójną inskrypcją, górny z modlitwą eucharystyczną, a dolny z danymi o wykonaniu pomieszczenia. Pierwotnie nazywał się Pokój Ambasadorów i był miejscem, w którym goście czekali na audiencję u członków rodziny królewskiej. Według kronik i podróżników było to najpiękniejsze pomieszczenie w Alkazarze i przykrywała je najwspanialsza zbroja w pałacu, wykonana z drewna złoconego i polichromowanego, bardzo podobna w wykonaniu do tej z głównej kaplicy kościoła klasztornego Santa Clara de Tordesillas. Gdy dach zniknął podczas pożaru 6 marca 1862 roku, Patronato del Alcázar przeprowadziło jego rekonstrukcję w 2000 roku na podstawie rysunków wykonanych przez Avriala 25 lat przed jego zniknięciem. Zbroja, składająca się z 5 paneli, apeinazada, z pilnikami Moamar i wykonana z drewna cedrowego, została zbudowana przez cieślę z Valladolid, Juana Giwaja, wspomaganą przez dużą grupę rzemieślników, zgodnie z projektem architekta Merino de Cáceres. Spoczywa na ryżu z mukarnami i wstążkami, a złocenie zestawu wymagało w sumie 4 kg złota, zastosowanego w bardzo dobrym chlebie, w cierpliwej i skrupulatnej pracy rzemieślników i specjalistów, przez kilka miesięcy. Dolny fryz jest jedyną oryginalną częścią zespołu, która przetrwała pożar. Na południowej ścianie można zobaczyć konformację północnej fasady Starego Pałacu, obecnie sali szprosów, przed dołączeniem do niej przęsła galerii. W oknach znajdują się dwa witraże autorstwa Munoza de Pablosa, które przedstawiają Henryka II z Las Mercedes, założyciela dynastii Trastamara, bękarciej gałęzi domu burgundzkiego, oraz Henryka III Żałobnika, wnuka tego pierwszego. Do tego dochodzi zabójstwo Piotra Okrutnego przez jego przyrodniego brata Henryka II oraz śmierć syna Henryka II w wyniku upadku z konia. Te witraże są oparte na miniaturach wykonanych przez Hernando de Avila w XVI wieku, których oryginały zachowały się w klasztorze El Escorial. Mural Carlosa Munoza de Pablosa, Proklamacja Królowej Izabeli. Mural przedstawiający proklamację Królowej Elżbiety. Jedną ze ścian zdobi malowidło, dzieło wspomnianego Munoza de Pablosa, który reprezentuje proklamację królowej Izabeli Katolickiej jako królowej Kastylii i Leon w atrium starego kościoła San Miguel de Segovia, kluczowym momencie w historii Hiszpanii. Mural przedstawia Izabelę Katoliczkę stojącą w otoczeniu ważnych osobistości tamtych czasów. Biały kolor sukni Izabel podkreśla jej eksponentność w pracy.
Hiszpański artysta zwrócił szczególną uwagę na przedstawienie postaci i wkomponowanie muralu w atmosferę sali kuchennej Alkazaru w Segowii. Ponadto Munoz de Pablos zawierał portrety niektórych potomków rycerzy, którzy uczestniczyli w proklamacji Izabeli, co nadaje dziełu osobisty i niepowtarzalny charakter. Podkreśla również zaangażowanie szlachty i władzy, która ma swoje udziały w proklamowaniu Elżbiety jako królowej. W ten sposób Munoz de Pablos umieścił na muralu takie postacie jak Juan de Contreras i López de Ayala, Marquis Lezoye, kronikarz Mariano Grau, wojskowy Francisco Sintz Obrador i wojskowy Enrique de Ocerin y Garcia. W jej skład weszli również asystent artysty, Vicente Llorente oraz brat artysty, Angel Munoz de Pablos. Oprócz przyjaciół i znajomych, Munoz de Pablos sportretował swoją żonę, Eulalię Ruiz i córkę Carle, które wydają się wychylać z galerii po prawej stronie muralu. Munoz de Pablos zachęca nas do zwrócenia uwagi na pewne szczegóły 18, takie jak sztandar szlachecki, przedmiot, który był obecny w proklamacji, a dziś strzeże kościoła San Martin, płaskorzeźba przedstawiająca figurę święta Michała, która widnieje na fasadzie tego kościoła, krzyż, który odzwierciedla poświęcenie tej świątyni lub gołębicę, która pojawia się w małym oknie. Sala ananasów. Jego nazwa pochodzi od motywów dekoracyjnych sufitu kasetonowego. We fryzie można zobaczyć anioły niosące herb Kastylii i Leonu. Witraż przedstawia Alfonsa VIII z jego córką Berenguelą. Komnata królewska. Był to prywatny pokój króla, na jego ścianach można zobaczyć sceny z życia rodzinnego królów katolickich. Łóżko, które dominuje nad pokojem, ma brokatową pościel tkaną w złocie. Równa się Sala Królów. Sala Królów Leonu i Kastylii. Filip II zlecił Hernando de Avili zaprojektowanie posągów odpowiadających królom Asturii, Leonu i Kastylii. Jeden z obrazów w pokoju to portret samego Filipa II, a dwa pozostałe to portrety dwóch jego żon, Izabeli de Valois i Anny Austriaczki.